Czerwony kapturek. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami, żyła sobie wesoła dziewczynka o pięknych, jasnych włosach i świecących niebieskich oczach. Dziewczynka mieszkała w chatce nieopodal lasu wraz ze swoimi rodzicami. Była bardzo grzeczna i chętnie pomagała rodzicom we wszystkich domowych obowiązkach. Często odwiedzała również swoją ukochaną babcię. Pewnego dnia dobra babcia podarowała dziewczynce czerwony płaszczyk z kapturem. Wnuczka uwielbiała ubierać się w swoją nową czerwoną pelerynkę i nie chciała nosić żadnej innej. Z tego powodu dziewczynkę pieszczotliwie zaczęto nazywać Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia mama poprosiła czerwonego kapturka, aby zaniosła babci koszyk pełen smakołyków. Kochana córeczko, włożyłam do koszyka słoik miodu, świeże bułeczki i babci ulubiony sok malinowy, który zrobiłam z uzbieranych w lesie słodkich malin. Czerwony kapturek obiecał mamie, że będzie bardzo ostrożnie nieść koszyczek i że pójdzie prosto do chatki babci, nie zbaczając z drogi. Mama ucałowała więc dziewczynkę na pożegnanie i zabrała się za gotowanie pysznego obiadu. Dziewczynka bardzo dobrze znała drogę do domku babci, ponieważ bardzo często ją odwiedzała. Babcia mieszkała na skraju wielkiej polany. Aby dostać się do babcinej chatki, dziewczynka musiała przejść wzdłuż ścieżki pełnej kwiatów. Na początku szła bardzo powoli i ostrożnie, tak jak prosiła ją mama. Później jednak postawiła koszyczek i postanowiła zrobić babci niespodziankę i pozbierać dla niej bukiet pięknych polnych kwiatów. W tym momencie wzdłuż polany przechodził wilk. Gdy tylko zobaczył radosnego czerwonego kapturka, zatrzymał się i powiedział słodkim tonem: mm, dzień dobry, dokąd wybierasz się w taki ciepły, słoneczny dzień? Dzień dobry, panie wilku, odpowiedział grzecznie kapturek. Idę do mojej kochanej babci i niosę jej koszyk pełen pyszności. Moja droga, a gdzie mieszka twoja babcia? Pytał dalej zaciekawiony wilk. Dziewczynka nie wiedziała, jak groźne są wilki i bez zastanowienia odpowiedziała. Babcia mieszka zupełnie sama w chatce nieopodal tej wielkiej polany. Trzeba tylko skręcić w prawo, a potem cały czas iść prosto wzdłuż polnej dróżki. Wilk zamyślił się i po chwili miłym głosem odpowiedział. Widzę, że jesteś zajęta zbieraniem kwiatów, więc nie będę tobie przeszkadzał. Do widzenia, dziewczynko. Wilk szybko oddalił się od miejsca, w którym spotkał czerwonego kapturka i postanowił drogą prowadzącą na skróty dostać się do domku babci, zanim dziewczynka zerwie dla babci kwiaty. Gdy był już przed chatką, zapukał do jej drzwi i cieniutkim głosem powiedział: Witaj, babciu, to ja, Czerwony Kapturek. Przyniosłam koszyczek ze słodkościami. Babcia, nie zastanawiając się długo, myśląc, że za drzwiami stoi jej ukochana wnuczka, otworzyła drzwi. Gdy tylko drzwi się otworzyły, wilk połknął niespodziewającą się niczego staruszkę, po czym pośpiesznie wskoczył do jej łóżka, nałożył babcine okulary i przebrał się w jedną z babcinych piżam. W szufladzie znalazł też czepek nocny z falbankami, który założył na głowę. Chwilę później usłyszał pukanie do drzwi. E, kto tam? Powiedział, próbując zmienić głos na babciny. To ja, Czerwony Kapturek, kochana babciu. Przyniosłam tobie świeże bułeczki, słoik miodu i słodziutki sok malinowy. Wejdź, moja najdroższa wnusiu, drzwi są otwarte, powiedział przebrany za babcię wilk. Kapturek wszedł więc do chatki i zaskoczony widokiem leżącej w łóżku babci zapytał: Babciu, babciu, dlaczego masz taki dziwny głos i dlaczego leżysz w łóżku cała przykryta kołdrą? O, mój kochany kapturku, <clears throat> przeziębiłam się, odparł sprytny wilk. Podejdź tutaj do mnie, kochana, i usiądź sobie przy łóżku. Gdy czerwony kapturek podchodził do łóżka, jego twarz robiła się coraz bardziej blada ze zdziwienia. Babciu, babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy? Zapytała dziewczynka, gdy ujrzała wielkie, błyszczące oczy wilka. To dlatego, żeby cię lepiej widzieć, moja droga, odpowiedział wilk. Babciu, babciu, jakie ty masz wielkie uszy! To dlatego, aby cię lepiej słyszeć, znów odpowiedział wilk. Babciu, babciu, a jakie ty masz wielkie zęby! Krzyknął kapturek. To dlatego, żeby łatwiej cię było zjeść! I w tym momencie wilk wyskoczył spod kołdry i próbował schwytać uciekającego kapturka. W tym momencie do chatki wbiegł ojciec dziewczynki, który martwiąc się, że kapturek długo nie wraca do domu, zaczął jej szukać. Dziewczynka zaraz pożaliła się tacie, że okrutny wilk połknął babcię. Zdenerwowany ojciec kapturka nakazał natychmiast wilkowi wypluć babcię. Jak się okazało, babcia była cała i zdrowa, ponieważ wilk połknął ją tak pośpiesznie, że jego zębiska nie zrobiły jej żadnej krzywdy. Wilkowi zrobiło się bardzo głupio za to, co zrobił babci. Został ukarany i obiecał, że już nikogo nigdy nie połknie i nie zje. Szczęśliwa babcia wraz z ukochanym kapturkiem i jej rodzicami w radosnej atmosferze zjedli wspólnie przepyszną kolację. Później wypili razem herbatkę z sokiem malinowym, który przyniósł kapturek. Była to najweselsza kolacja, w jakiej zdarzyło im się uczestniczyć. A czerwony kapturek obiecał mamie, że już nigdy, przenigdy nie będzie rozmawiał z żadnym nieznajomym wilkiem, ani nie będzie zbaczał ze ścieżki.